Witam Was w kolejnej części z czwartkowego grzybobrania. Jak dobrze wiecie, trafiliśmy na kozielarze grabowe. Część pozbieraliśmy, część pozostaje do podrośnięcia, mnóstwo zajączków, a zresztą sami wiecie, bo to jest kontynuacja pierwszego odcinka. Także lecimy, zbieramy, a dzisiaj jeszcze miejsce z borowikami. Zobaczymy, co tam się wyprawia. Skoro tu jest grubo, to tam pękają szwy. Zaczynamy dzisiejszy odcinek numer dwa. Kozaczki częściowo pozbierane, większe owocniki zostawiłem, niech się rozsiewają. A spójrzcie tutaj, ile zajęcy. Łapcie za uszy. Pełno ich tu pod tym, ale wszystko jest puzą. Lecimy rozejrzeć się tutaj na jeszcze jedno miejsce. A ja myślałem, że po tych, po malutkich maślakach stąpę. A to się jakieś kulki pospadały z drzewa. Nie wiem, co to jest. Na grzybkach jako tako się znam, ale na tych owocach leśnych różnych to raczej nie moja bajka. Chwilowo razem z wami nie robię żadnego cięcia. Rozejrzymy się tutaj wyżej, czy nie będzie jakich fajniejszych grzybków. Mam na myśli prowózki. No i kozielarze, bo tam jeszcze jest jedno miejsce, gdzie kozielarze grabowe, bukowe się pokazywały w ubiegłym roku, dwa lata temu też. A to ten grab jeden jest jeden jedyny na środku. Wraz z bukiem. Rok w rok tu są kozia-, koźlarze.
To jest takie taka miejscówka grzybodajna, że to się w głowie mieści. A tu, żeby nie było tylko zajączki, kozaczki, no to gołąbeczka. Ale to nie nasza bajka. Nie nasz kolor. My szukamy siwe, zielone. To jest nasz gatunek. Chociaż ja tam od czasu do czasu zbieram, ale zazwyczaj gołąbki schodzą na drugi plan. Jak są borowiki, jedziemy z borowikami. Jak są podgrzybki i borowiki, idziemy z jednym i drugim. Ale jak mnie już znacie, u mnie zawsze pierwsze filmy to ptactwo, kury, blade, jadalne, cała zgraja. A też nie chcę was zarzucać filmami kurkowymi. Chcę troszeczkę urozmaicić. Dlatego filmy, które były nagrane wcześniej, mam na myśli czerwiec, początek lipca, gdzie kurek było najwięcej. Pozostawię je na później, na drugi etap, czyli na jesień, kiedy już nie będzie grzybków, nie będzie za czym chodzić do lasu, zima się zacznie, no to żeby kanał nie stał pusty, no to będziemy puszczać te filmiki, żeby troszeczkę was podbudować i zachęcić na kolejny nadchodzący sezon. Już myślałem, że jest, mamy tutaj do czynienia z borowikiem szlachetnym, taka kapelusz przechylony, a tu nas taka gołąbka robi w balona. Dobra, żeby nie było za długo znowu. No i tak pięć minut przegadałem. Ło. No, pięć minut przegadał i zaliczył glebę. To to by było cudowne połączenie. No, gaduła leży. Dobra, widzimy się za chwilkę.
Miałem się już stąd wycofywać, ale zauważyłem po tej stronie jeden grzybek i po drugiej, tam trochę taki grubszy. A przypuszczam, że to pewnie jest muchomor czerwieniejący, nie kozaczek. Oczywiście czerwieniucha. A tam między choinkami też coś spleśniałego, prawdopodobnie zajączek. Tu kolejny muchomorek leży, tu coś było, już spleśniało. Stan agonalny. No to zobaczymy, co tu jest. Co tutaj mamy do, do sprawdzenia. Kolejny muchomorek. O, przejęły schedę. Tutaj też grabowe wystawy występywały, bo yy, kozielarze a przejęły muchomory czerwieniejące. A jak czerwieniejące, to mogą być borowiki w pobliżu. No wiadomo, prawuski lubią towarzystwo muchomorów. No dobra, na razie tutaj nic nie widzę. Widzimy się na kolejnym miejscu. Tak sobie mówię, o, maślaczków tu nic nie widać, a u góry się wyłoniły. No to mamy kolejny gatuneczek grzybka już dzisiaj. <laughs> Ale widzę, że to już wiel wielgachy. To niech się rozsiewają. Niech to się zadzieje. O jasne. To taki duży, tu jeden obżarty, kolejny. Tu jeszcze jeden był, ale już go nie widzę. Ale widzę kolejne zające. Chwilę ich nie było. A tu już jeden pod drzewkiem, ale widzę, że już jest trochę bieli złapał. Czyli spleśniały. Tutaj widzę kolejnego też już jest w stanie agonalnym. To oczywiście zostaje.
Jak mówiłem, z zajączkami to jest krótka piłka. Wyskoczą, deszcz, ciepło, dwa trzy dni i jest po zajączkach. Szybko pleśnieją, szybko robaczywią, miękki grzyb. To wiadomo, długo się nie utrzyma. O, rozejrzę się tutaj jeszcze. Może jakieś koźlarze tam też się trafiały. Zobaczymy. Może jakieś zajączki zdrowe się trafią chociaż. To je przygarniemy. Jeżeli nie, ruszamy w inne miejsce na borowiki. Także nie uciekajcie, to nie koniec filmu. Jeszcze się będzie działo.